Jednak Nvidia najfajniej to gigabajtowo nagrywa. Nawet głównie wizualnie.
O kurwa.
Z H D R.
Kurwa, gdzie mi tu wyjeżdżasz, chuju?
<laughs>
sześćset metrów mi zostało.
No ja właśnie ciebie gonię, ale na motorze to już jest.
Jakoś ominąłem ze cztery rakiety.
Fajnie to wygląda z góry, jak Marek biegnie sobie, czy jedzie czymś na motorze, tak?
Na motorze, no.
No, Andrzej gdzieś tam
A my omijamy rakiety.
górą. Tak.
<laughs>
Fajne na nagraniu będzie.
No tyle zjebałem.
Ja już prawie na miejscu.
Dobra, wysiadam.
Kurwa! Chujowo się jedzie tym, tym.
Mrapem.
Marka nie ma, poczekaj chwilę.
No jadę.
Tak, tak, tak.
No przenieś się.
Vamos, follow me.
Jak, po co mam się przenosić, jak mam sto metrów do was?
Okej. No to wchodź.
Mówcie kiedy.
Kiedy?
Kiedy?
Każdy i tak indywidualnie.
Tak, każdy.